Witam Was w kolejnym komentarzu. dwudziesty szósty listopad, poniedziałek, nowy tydzień, nowe komentarze. Rozpoczynamy od Call of Duty cztery Modern Warfare. Tak dobrze brzmi? Dobrze brzmi. Dobrze wszystko jest, poniedziałek, dawno koda nie było na moim kanale, że naprawdę lata świetne, lata świetne filmików, kiedy ostatni raz wrzuciłem dla Was koda. Była FIFA, były Battlefieldy, były... Eee, co ja dla was jeszcze wrzucałem? Czat, ruletki i tym podobne rzeczy. Nie było dawno koda czwórki, a na kodzie czwórce najwięcej się też grało. Tutaj się szlifowało swojego skilla, robiło się też pierwsze komentarze. Także wracamy z powrotem do koda czwórki. Słuchajcie, jest to e, założony przez jakiegoś Ruska serwer prywatny. E, tryb dowolny, piętnaście dwadzieścia slotów, mniej więcej tak dobrze śmigaliśmy. Mecze trwają tu piętnaście dwadzieścia minut. Postanowiłem, że upierdzielę ten materiał do ośmiu minut z takiego najciekawszego momentu. Seria ofiar dwadzieścia tutaj padnie. A zresztą zobaczcie sobie sami, więcej wam nic nie powiem. Także Call of Duty cztery od poniedziałku. Ten tydzień będzie taki kodowy. Postaram się jak dla was jak najwięcej wrzucić materiałów z koda. Ja osobiście podziwiam też innych youtuberów, troszkę bardziej takich znanych koksów, którzy wrzucają po kilka filmików, e, dziennie. Oczywiście podziwiam ich w sensie pozytywnym, nie chcę tutaj nikogo hejtować. Ja sam jak miałbym więcej czasu albo nie pracowałbym, a miałbym szybszego interneta, bo mam tylko dziesięć mega downloadu, jeden uploadu, wrzucałbym dla was nawet po dwa trzy komentarze dziennie. Niestety, e, możliwości czasowo, finansowo, megabajtowe pozwalają mi na wrzucenie jednego, e, filmiku dziennie. I tak jestem zadowolony, że mogę wrzucić dla was jeden komentarz dziennie, a średnia wyświetleń takiego jednego komentarza na dzień, na dwadzieścia cztery godziny to jest powyżej tysiąca osób, czyli tysiąc osób dziennie, e, poświęca te sześć osiem minut, aby obejrzeć, usłyszeć to, co mam dla was do powiedzenia, za co wam serdecznie dziękuję. Także rozpoczynamy od koda czwórki. Mam nadzieję, że poprawiłem wam humory, bo poniedziałek jest zjebanym dniem. Nie lubię poniedziałku, bo wtedy po niedzieli wolnym trzeba wstać, rozruszać te swoje kości. Teraz jeszcze ta pogoda nie pozwala na dobry humor, deszcz, zaraz będzie śnieg, chlapa, le. Nie lubię poniedziałku. Wtorek, powiem wam, już jest ciekawszym dniem. Jesteśmy rozruszani po poniedziałku, wtedy najlepiej się gra, najlepiej się gromi, chce się pracować, chce się żyć. Środa też jest naprawdę bardzo dobrym dniem, już jest to środek tygodnia. Nie jesteśmy po wolnym, nie myślimy o wolnym. To jest najbardziej taki optymalny dzień. Czwartek, piątek są już takie powoli dni, kiedy zbliżamy się do weekendu, już myślimy o wolnym. Wiadomo, sobota, niedziela jest to najlepsze dni chyba do gromienia, wtedy najwięcej mamy możliwości napierdzielania na serwerach. Ja zawsze was zapraszam do gromienia w weekendy na serwerach, wtedy najwięcej jest osób.
Brat, wiecie co? Brat nie gra w Black Opsa dwa. Dałem mu tego Black Opsa dwa. Mówię tak, chłopie, idź graj w tego Black Opsa, ja schodzę z kompa, graj. Wracam po dwóch godzinach, on napierdala w Modern Warfare trzy, powiedział, że w dupie ma Black Opsa dwa. Na chwilę obecną ten kod, ten kod, ta wersja koda mu się nie podoba. Ja zresztą z drugiej strony, e, też mu się nie dziwię, jest to po prostu stary wyjadacz. osiemnaście lat ma, osiemnaście lat ma, a jest stary wyjadacz, który po prostu jest przyznaczo-, przyzwyczajony do starej szkoły, oldschoolowej koda. Nowy Black Ops dwa jednak nie nawiązuje do tego, co prezentuje Cod cztery. Tutaj rzeczywiście jednak trzeba skilla, nie ma killstreaków, nie ma jakichś wydziwiania, jakichś dronów. Są killstreaki trzy, pięć, siedem, twarde zasady. Ja zawsze jak używam killstreaki, jak jest, mam wbiję sobie U A V, później przechodzę na nalot, staram się puścić ten nalot, zanim wbiję helikopter, bo z helikopterem mogę się zablokować. Jest później problem przeczekać w kolejce na wypuszczenie helikoptera i moje killstreaki są zablokowane, dlatego napierdalam nalot, później dopiero ruszam, e, z helikopterem. Jeżeli chodzi o serwery, jak zapewne wam wcześniej mówiłem, gram na, e, trybie dowolnym. Tutaj zresztą pewnie widzicie, jest to jakiś rusek prywatny, założył sobie serwer Welcome Comrades, pewnie jak mój kolega z FIFA trzynaście. piętnaście dwadzieścia slotów, tak mniej więcej tu wygląda sytuacja. Nie wrzucałem całego materiału, upierdzieliłem go do sześciu chyba czy ośmiu minut. E, taki najciekawszy fragment, nie będę wrzucał dwudziestu minut tego materiału, bo naprawdę, e, nie ma jakiegokolwiek sensu, będziecie się tylko nudzić. Także osiem minut materiału Call of Duty cztery, gram tu bronią M cztery A jeden, widzieliście seria ofiar dwadzieścia. Jak poruszam się na trybie dowolnym, bo ja nie gram dużo na trybie dowolnym, gram większość czasu na T D M-ach, e, to jednak wybieram taki, wiecie, pewien obszar mapy. Wybrałem sobie tutaj dwa hangarki i po boku, gdzie jest ten czołg albo spawn, e, z tymi dwoma takimi skrzyniami. Mniej więcej tak staram się poruszać po tych rejonach. Także mamy poniedziałek Call of Duty, e, cztery, M cztery A jeden we wtorek coś może przyszykujemy. Co my możemy przyszykować we wtorek? Mamy koda czwórkę. Modern Warfare dwa dawno nie było. O, fajnie by było pograć. Pamiętacie T A R dwadzieścia jeden? Tak jest, kieszonkowiec, moc obalająca i ninja albo pewne celowanie. Tak się właśnie grało. A killstreaki to były pięć, siedem i dziewięć. Brat woli jednak, e, A C S sto trzydzieści. Ja wolę jednak, jak mam do wyboru killstreaki, wolę, e, taki killstreak, który umożliwia mi napierdzielanie z powietrza, a ja będę napierdalał z ziemi. Najlepszy takim killstreakiem do Modern Warfare dwa jest dla mnie Piwlow. E, umożliwia rzeczywiście on napierdalanie wraz z Harrierem z powietrza. Ja wtedy nie jestem zablokowany i mam możliwość napierdzielania z ziemi. Tak mniej więcej, u-, w-, bo najbardziej te mi się killstreaki podobają. No chyba, że trzeba napierdzielać nuka, to już jest inna sprawa. Wtedy czapa czapa jest w głównej, e, roli.
Powiedziałbym coś jeszcze, ale nie wiem, co, dla, co mam powiedzieć. Święty... O, właśnie, przypomniałem sobie, słuchajcie, Święty Mikołaj niedługo. Koniec świata został odwołany. Jak zapewne wiecie, wszyscy już w telewizji o tym mówią, że już nie będzie końca świata. Już odwołaliśmy koniec świata. Jaki wy prezent chcielibyście otrzymać na chwilę obecną? Ja mówię o Mikołaju, bo mam nadzieję, że wszyscy moi widzowie wierzą w Świętego Mikołaja, że przybędzie on z wypasionym takim prezentem. Ledwo się przez ten komin przyciśnie chłopak i wam coś podrzuci. Ja jaki prezent chciałbym dostać? Hmm. Więcej łapek, więcej łapek może zielonych albo komentarzy, jeżeli chodzi o YouTube. O sprawy prywatne powiem wam szóstego grudnia, co dostałem na Mikołaja. Także pozdrawiam was serdecznie, do usłyszenia, do zobaczenia. Słyszymy się jutro w kolejnym filmiku. Pozdrawiam was serdecznie, mówił dla was Sebo Gromiasty. Gromcie z mocą, na razie, cześć!